W ostatnich dniach mieliśmy tak zwaną kumulację, tak? I, i tych powodów do, do bycia dumnym się nie tylko dla mnie, ale tak naprawdę dla całej naszej społeczności, bo z tak niewielkiego miasta mamy dwóch brązowych, czy dwie brązowe medalistki Mistrzostw Europy. Z jednej strony Natalia Walczak w zapasach. Dzisiaj witamy w sposób uroczysty po drugich europejskich igrzyskach Elę Wójcik, która zdobyła też brązowy medal. I można powiedzieć, że przynajmniej ten srebrny medal przegrała o włos, więc na pewno jest to ogromna promocja dla naszej gminy i tak jak już powiedzieliśmy, ogromna duma dla nas wszystkich. Ja nie wiem, czy to, to, to ten sposób wsparcia, bo z jednej strony <clears throat> mają specjalnie dedykowany obiekt dla sportu walki, czyli i zapaśnicy, i bokserzy mają swoją halę. Myślę, że bardzo dobrze wyposażoną, bo zresztą nawet każdy, kto przyjeżdża z innych klubów i oglądają tą naszą bazę, to no, są też pod wielkim wrażeniem tej bazy, tak? I to jest przede wszystkim baza, ale też no, wsparcie finansowe. Ono wiem i wiemy doskonale też, że nie tylko pochodzi być może w głównej mierze z naszej gminy, ale żeby uprawiać czy to zapasy, jakikolwiek sport na poziomie takim profesjonalnym już, to, to naprawdę są potrzebne duże pieniążki i my, my te kluby wspieramy bardzo mocno. Też nasza sytuacja finansowa może nie jest najlepsza po ostatnich zmianach podatkowych dotyczących wiatraków, ale jeżeli chodzi o nakłady na sport w porównaniu do tego, co było rok temu czy dwa lata temu, to one się nie zmniejszyły. I zrobimy wszystko, żeby tych nakładów nie zmniejszać. Być może w związku z tym, że no mamy rok olimpijski w przyszłym roku, więc te nakłady muszą być zwiększone, ale też cieszy to, że jest wsparcie, wsparcie różnych firm z terenu Karlina, choćby Homanit, Agropomorze i są sponsorzy tacy indywidualni, którzy, którzy wspierają tych sportowców. Dzięki temu oni mogą te sukcesy osiągać.